czwartego listopada. A więc już jestem nad morzem w Sopocie. Dziś pogoda niebywała, ze dwadzieścia stopni. Słońce, morze błękitne, na horyzoncie białe statki. Wszystko tak, jak opisuję. Biegałem po plaży, byłem w ulubionej kawiarni, tylko poza sezonem jest tu pięknie, ale za to jak? Zamierzam popracować, nie wiem tylko, czy piękno otoczenia sprzyja temu, czy przeszkadza. Dziś na molo łaził za mną ubek. Chyba nie jestem przewrażliwiony. To mi przypomniało niemiłe ostatnie wrażenia warszawskie, mianowicie w piśmie studenckim Merkuriusz, pismo wydawane przez studentów Uniwersyteckiego Studium Dziennikarskiego, ukazał się list do ojca wysłany z więzienia przez aresztowanego studenta Włodzimierza Z. Chodzi oczywiście o Włodka Zagórskiego, syna Jerzego, który aresztowany bez powodu w marcu był asystentem na Uniwersytecie Warszawskim, siedział parę miesięcy na Mokotowie, a niedawno wyszedł. List jest potworny, po prostu donos na Żydów i Jasienice, bo dziwne tam jest poplątanie nazwisk i spraw, że niby facet przejrzał w więzieniu, zobaczył straszne oszustwo i prowokacje dokonane przez Michników i Jasieniców, dosłownie, ludzi bez ojczyzny, et cetera, że bardzo żałuje i tak dalej. List oczywiście napisany jest przez jakiegoś Gontarza czy innego ubeka. To ich styl. Takim stylem nie pisze żaden student, a już zwłaszcza syn Zagórskiego. Ale jak to się ukazało? Czy faceta zmusili, zaszantażowali, czy też po prostu napisali za niego, a on nie może sprostować? Tak czy owak rzecz jest ohydna, łamie życie i synowi, i ojcu. Co sądzić o ludziach, którzy robią takie rzeczy? Rozmawiałem o tym z Andrzejem, jest wstrząśnięty i zbrzydzony. Pyta, jak tu politykować? No właśnie, trzeba dać sobie spokój i kwita. Ja już to zrobiłem, zresztą od paru lat, gdy porzuciłem tego durnego Stommę. Właściwie rzecz jest jasna. Od paru miesięcy odbywa się ostateczna rozgrywka między dwiema grupami ubeków. Grupą żydowską, która z łaski Rosji szarogęsiła się tutaj w latach Stalina, oraz grupą partyzancką w cudzysłowie. Po wojnie grupa przybyłych z Rosji Żydów komunistów, Żydzi zawsze kochali komunizm, otrzymała pełnię władzy w U B, w sądownictwie, w wojsku, dlatego że komunistów, nie Żydów, prawie tu nie było, a jeśli byli, to Rosja się ich bała.
Ci Żydzi robili terror, jakim Stalin kazał, zresztą prawdziwi partyzanci też, tyle że byli raczej podwładnymi niż rozkazodawcami. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym wycofali się z tego, a żeby się ratować, zwalili winę na tamtych. Zambrowski, robiący październik, oskarżając ich w dodatku o antysemityzm. Tymczasem dorosło młode pokolenie komunistycznych byczków i partyzanci rzucili ich na tamtych, szermując przy tym doskonale pasującym argumentem syjonizmu. Marzec to była prowokacja, aby Żydów dorżnąć. Dwie grupy się walą, a między nimi plącze się nic nierozumiejący Wiesio, który dał się nabrać. A teraz, gdy się nieco zorientował, jest trochę już późno, bo go robią na szaro, a żona Żydówka też mu nie pomaga. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego on sam własnymi rękami wykańczał swych sojuszników. Po prostu Goździk, Tejkowski, Bieńkowski, Znak, Ochab i tym podobni. Aż teraz został sam ze swoim nosatym Zenkiem. Już zaczął coś kapować, na zjeździe się utrzyma, bo Ruscy są za nim. Robi jakieś kontrakcje, ale jest przypóźno. Trzeba było myśleć wcześniej, a on dał się nabierać, wygłaszając mowy o syjonistach albo jadąc w marcu na nas. Jak Pan Bóg chce kogoś zniszczyć i tak dalej.
A propos kontrakcji, to podoba mi się polityka. Postawili na Gomułkę, bo co mają robić, tu jest frajerstwo partyzantów, że zrazili tę najzdolniejszą grupę, ale walczą jak lwy w obronie reform gospodarczych, spożycia indywidualnego, prymatu techniki i rozsądku, nie dają się przestraszyć żadną demagogią, co więcej, sami do niej sięgają, ale w dobrej sprawie, więc ich rozgrzeszam. Tak na przykład Szczypiorski robi Hrabyka, który się, łobuz, przejęzyczył i napisał, że w Polsce musi być socjalizm, bo żąda tego geopolityka, bo graniczymy z Rosją. Więc, polityka, na całego, że socjalizm był dziełem ludu i rewolucji, a Hrabyk był endek i jest dalej. Oczywiście łżą, bo Hrabyk w tej jednej sprawie powiedział prawdę, ale to jest także łajdak i cynik, że rozgrzeszam ich, zwłaszcza że robią rzecz na zimno. Ciekawym, co z nimi będzie i na jak długo ich Wiesio obroni, ale jednak to ludzie ambitni i odważni, nie doceniałem ich. Gontarz w Panoramie Północy jedzie znów na mnie, zwąc mnie marginesem społecznym, czytałem to w pociągu. Zmorą pociągów są terkotki pospolite, baby, które chcą gadać, trzeszczeć cały czas bez przerw. Nawet ładne, nawet młode, a człowiek ją unika ich jak zarazy, siedziałem nie podnosząc oczu z nad Gontarza.
Kardynał jedzie do Rzymu, coś się boję, że go nabiorą, tak jak nabrali Wiesia, on też niewiele kapuje. Szykuje się też pono nowy znak, Kurowski, Studentowicz, Osuchowski, Zabłocki et cetera. Oczywiście, to wariant partyzancki. Ich też nabiorą, a jam człek wolny. Żeby tylko móc po trochu popodróżować, żeby me stracić porównania ze światem. Ale pewno się nie uda. Morze huczy, słyszę tu z okien, pogoda się psuje.